Może wydawać się oczywiste, ale zasady dziedziczenia nie zawsze są takie, jak się powszechnie uważa. Gdy zmarły nie pozostawił testamentu, decydują o tym przepisy kodeksu cywilnego, a główną rolę odgrywa to, czy spadkodawca miał potomków i czy pozostawał w związku małżeńskim. Jeśli spadkodawca miał dzieci, rodzice zazwyczaj nie dziedziczą. Majątek trafia przede wszystkim do dzieci, a jeżeli zmarły był w związku małżeńskim, także do małżonka, który zawsze otrzymuje co najmniej 1/4 spadku. Natomiast gdy spadkodawca nie miał potomków, sytuacja wygląda inaczej. Wówczas rodzice mogą liczyć na swój udział w spadku. Jeśli był jeszcze małżonek, dziedziczą oni razem, a w przypadku braku małżonka cały spadek trafia do rodziców. Gdy oboje rodzice żyją, dzielą majątek po połowie, a jeśli jeden z nich już nie żyje, jego część przypada rodzeństwu zmarłego lub potomkom rodzeństwa. Pamiętaj, spadkodawca zawsze ma prawo sporządzić testament, który może całkowicie zmienić standardową kolejność dziedziczenia, wyłączając rodzeństwo lub inne osoby. Jeśli jednak testament nie został sporządzony, obowiązują przepisy ogólne. Zaobserwuj po więcej praktycznej wiedzy o prawie spadkowym.